Dzisiaj jest szósty dzień kwietnia 2021. Witaj, braciszku. Jedna osoba zmarła. I powiedz mi, kiedy przyszedł Chrystus Król, kiedy zmartwychwstał? Człowiek raz się rodzi, raz go zamordowali i 2000 lat temu zmartwychwstał, jak to miał 30 lat, nauczał 3,5 roku i no zamordowali go, bo czas się wypełnił, jako baranek ofiarę złożył, doskonałą, prawdziwą, i naśladując baranka w jego naśladowaniu w prawdzie, miłości, sprawiedliwości, Mateusz, Marek, Łukasz i Jan, Ewangelia jest opisany życiorys Chrystusa Króla Immanuela, Bóg z nami. Jeden pasterz Jana 10:16 będzie nas łączył prawdą, miłością. Dlatego mówię Ci, braciszku, bo Chrystus jest naszym Ojcem, Bogiem Ojcem w niebie. Ojcze nasz, który jest w niebie, nie w Watykanie. No a ksiądz służy Watykanowi, ja służę Chrystusowi Królowi, Ojcu, Ojcze nasz. I On przyszedł w Jego czasie, żeby zebrać pszenicę. Dlatego daje nam tytuły aniołów. Mateusz 24:31, pośle aniołów i zbiorą wybranych. Mateusz 3:12, żeby tę pszenicę oddzielić od plew, które diabeł nasiał konkolu, czyli kłamstwa, a Chrystus nasiał prawdy. I my mamy zbierać, a nie mamy siać, tak jak wszystkie religie sieją i zabierają tytuły Chrystusowi, i mordują go kłamstwem i pieniądze biorą, na nim robią. Na Chrystusie pieniądze robią.
Idziesz przez tą dupcę, wiesz?
Ja nie dupcę.
I bo cię walnę.
Ale bracie, Chrystus tak nie robił. Za co? Ale za co, bracie? Za co?
Kurwa, ja cię...
Bracie, za co?
Ty
Tak mnie kochasz? Chrystusa już zamordowali. Po co masz mnie mordować?
jeszcze
Zapraszam cię na kawę. Na kawę cię zapraszam. Bracie, przyjdź na kawę, porozmawiamy, Słowo Boże na stół. Księdza przyprowadź.
jeszcze nie idziesz.
Biskupa przyprowadź.
Cię kurwa.
Nie morduj mnie. Czemu mnie mordujesz?
Świnio.
Więc jak masz dużo siły, możemy głosić Słowo Boże. Królestwo przyszło. Łukasza 9:60. Umarli nie grzebią umarłych, a ty głoś Królestwo Boże. Król króluje, Pan panuje. Prawo nas wychowuje, a wiara jest wysłuchania, posłuszeństwo dla Chrystusa. Rzymian, pierwszy rozdział, 5 werset. Ja wszystkie narody przyprowadziłem do posłuszeństwa wiary.
No w prawdę. Mateusz 17:5, jego słuchajcie. Chrystus się nie zmienia. Hebrajczyków 13:8. Wczoraj i dziś ten sam na wieki. No, tylko że teraz jako ojciec przychodzi, jako Zbawiciel, jako Król. Hebrajczyków 9:28, dla tych, co go oczekują. Powtórnie przyszedł chwale. Jana 10 rozdział, Jana 4 rozdział, od 20 do 24, na każdym miejscu. No i ten człowiek mógł być moim tatą, tak? Ja do niego braciszko, a on taka agresja. Jak myślicie? No to ja wiem, o co chodzi, bo pierwszy Jana 4, 4 rozdział od 4 do 6, że oni mówią, jak świat mówi i świat ich słucha, a kto z Boga jest, słucha nas, kto nie z Boga nie słucha nas. Po tym poznajemy ducha prawdy i ducha życia. Ducha fałszu. Ducha prawdy, ducha fałszu. Czyli Jana 8,44. Kto morduje kłamstwem? Diabeł. Ewę zamordował kłamstwem. A żona Ewa Adama uśmierciła, bo mu dała. Mogła mu nie dać, albo Adam by nie wziął, to by nas uratował. Dlatego umieramy w grzechu Adama. Czyli jest Chrystus i reszta świata. A tutaj tego człowieka właśnie ksiądz oszukał. Czyli ta firma Rzymski Kościół Powszechny, 325 rok, Rzymianie, poganie, Mateusz 6,32, poganie nie znają Boga, a ja go znam i chcę przekazać za darmo. Nie nauczam, przekazuję i chcę błogosławić i wskrzeszać. Mateusz 10,8, wskrzeszajcie umarłych. No to ci ludzie są martwi, bo nie znają Boga. A od poznania Boga prawdziwego zależy życie wieczne. Jana 17,3, 2 Tesaloniczan 1,8. Tym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem jest Chrystus, Król Immanuel. Izajasza 7,14, Mateusz 1,23, Immanuel, 8 rozdział Jana, 8 rozdział Rzymian. Rzymian 11 rozdział. Jesteśmy wszczepieni z pogan. Wszystkich Izraelitów, błogosławię wszystkich, cały świat. No cały świat błogosławię i skrzeszam, ale <laughs> tylko ci, co uwierzą w prawdę mego Ojca Króla Immanuela, który jest w niebie i przyszedł w jego czasie, by zebrać pszenicę. Jana 10,16. Błogosławię cały świat, wybaczam całemu światu.